Kto o ciebie dba, Kaj? Spójrz prawdzie w oczy, beze mnie jesteś bezradny!
Nie potrzebuję żadnej niańki! Niepotrzebna mi siostra!
Nie powiedziałbyś tego przy mamie i tacie!
Ale ich nie ma!
Kino Świat przedstawia.
Musimy odnaleźć kamień życzeń.
A cóż to jest?
To legendarny kamień troli. Jeśli go odnajdziemy i wypowiemy życzenie, on je spełni. Drogi kamieniu, spraw, by nasi rodzice wrócili.
Niestety czasami wszystkie plany biorą w łeb.
Królowa Śniegu? Co ja narobiłam?
Bohaterowie najfajniejszej baśni Andersena powracają.
Duchy Królowej Śniegu oraz Króla Ognia wydostały się z magicznego kamienia przeze mnie!
Ale chlapa!
Tym razem, aby uratować świat przed niebezpieczeństwem
Gerda! Mamo, tato, jesteście tu? Kaj, Alfida, Orm, ratujcie się!
Nie opuścimy Gerdy. Przyjaciele walczą do końca.
A tak!
i odzyskać rodzinę,
Gerda, a gdzie Kaj?
Przepadł bez śladu.
Gerda musi wezwać na pomoc wszystkich przyjaciół.
Pomóż mi! Muszę uratować rodzinę!
No dobra, mówić masz!
Coś się wymyśli! Musimy poprosić o pomoc piratów, inaczej będziemy mieli prześlizgane!
Ale czy to wystarczy, by pokonać królową?
Królowa jest silniejsza niż ostatnio! Planuje podbić lodową krainę i rozdzielić nas z rodzicami!
Królowa Śniegu 3. Ogień i lód.
Gdzie jest Gerda?
Trenuję na mieście jakieś czary-mary.
W kinach.
Agenci, ten zwiastun jest mocny. Królowa Śniegu, Ogień i Lód. Trzecia część kultowej już dla nas baśni, która cały czas się rozwijała i zdawało się, że nigdzie się nie wybiera, jeżeli chodzi o kina. Kamień życzeń, jakiś nowy chłopak, Roland tak dokładniej, Gerda i Królowa Śniegu. Czyli standardowo zestaw losowych zdarzeń, które mogą doprowadzić do wielkiego nieszczęścia, jak i też do ocalenia kolejny raz świata. Ale tym razem Gerda ma trochę inne zmartwienie. Jeśli chodzi o samą fabułę, to tym razem fabuła jest tak potężna, że wciska w fotel od prawie samego początku. Gerda, która nie może sobie z Kajem poradzić z popularnością, jaką wybiła się po pokonaniu Królowej Śniegu oraz po walce z Królem Śniegu. Jest to jak najbardziej, chociaż o tej rzeczy z drugiej części niewiele jest tutaj nawiązań, jest wiele nawiązań do pierwszej. Tak jakby twórcy tego zapomnieli w ogóle o istnieniu tej dwójki, no ale to jest już kwestia sporna. Nawet Król Trolli został właściwie prawie zapomniany przez twórców tej drugiej części, przynajmniej tamten Król Trolli, teraz jest nowy, ten Król Arok. Jeżeli ktoś oglądał drugą część, to wie, o kogo chodzi. Jeśli chodzi o sam początek, to widzieliście na zwiastunie, że Gerda i Kai nie do końca się dogadują. Gerda jest za tym, że ich nie mogą się wstydzić własnych imion, że nie mogą wymazać tego, kim są. Kai jednak woli zostać w ukryciu. No niestety sprowadza się to do takiego nieszczęścia, że wydaje mi się, że w tej dziedzinie serce Gerdy trochę osłabło i znalazło lukę, którą wykorzystała Królowa Śniegu. Jeśli widzieliście, Gerda na zwiastunie zażyczyła sobie, żeby ich rodzice wrócili. Nie do końca to pykło, ponieważ wydostały się duchy Króla Ognia i Królowej Śniegu, które niestety wstąpiły w Rolana i w Gerdę. Król Ognia w Rolana, w Gerdę Królowa Śniegu. Jak pewnie domyślacie się, widok Gerdy, która wyczarowuje lodowe rampy czy cokolwiek, co może ją chronić z lodu, był dosyć interesujący dla widza i mogło to wywołać niezły szok. Tak jak jej nowy imidż, inspirowany chyba trochę Elzą z Krainy Lodu. Zresztą przy Królowej Śniegu 3 Gerda miała podobne moce jak Elza, tylko że ona nie zamroziła przy okazji połowy królestwa. Mamy tutaj igraszki z ogniem, z lodem, więc tak naprawdę jest to bardzo ciekawa historia, która cały czas trzyma w napięciu, niby wiemy, z czym walczymy, ale też nie jest do końca jasne, kto tutaj jest tak naprawdę wrogo nastawiony. Trolle na początku szukają Gerdy, ten szaman, który ich szuka, chce ją zgładzić i za to, że uwolniła duchy jeziora Gao. A Potem z drugiej strony okazuje się, że to w końcu jest Królowa Śniegu i Król Ognia, więc należałoby się ich pozbyć, a na końcu może was czekać ciekawy zwrot akcji, jeśli chodzi o naszych bohaterów. Kai oczywiście dużo się nauczy w tym wszystkim, Gerda się nauczy sporo, no widz też może wiele się nauczyć, do czego tak naprawdę prowadzi naiwność. Jak widzicie, po każdym odcinku naszej recenzji jest powiedziane o tym, że bohaterowie czegoś się uczą i tak naprawdę widz może z tego bardzo wiele wyciągnąć. Jestem zdania, że Królowa Śniegu 3 powróciła na tor, którym seria tych filmów powinna iść zarówno od części pierwszej, jak i przez drugą i trzecią. Więc moim zdaniem ten film wrócił tam, na taki tor, na jakim być powinien. Miał on zabawne momenty, ale też i momenty, które przerażały. I również przerażały i zaskakiwały i wciskały właściwie w fotel cały czas. Dużo akcji, wspaniała fabuła. Teraz charakterystyka bohaterów. Powiem wam tak, żeby nie psuć wam postaci Rolana, powiem tylko tyle, że jego postać wbrew początkowym możliwemu zdawaniu się komuś, to jego postać jest idealnie przedstawiona. Tajemniczy, zafascynowany legendami trolli człowiek. Kai, który świetnie oddaje to, że ma tego wszystkiego właściwie już dość, że nie chce już być kojarzony tylko z pokonaniem Królowej Śniegu. Że to oj, to ten Kai i ta Gerda. No, Gerda, która jest taka zmieszana, niby zależy jej na bratu, ale też popularność trochę uderza jej do głowy. No, potem to wszystko, jak Gerda się... W Gerdę wchodzi duch Królowej Śniegu i to jak co się z nią tam dzieje, jak ona zmienia perspektywę swojego patrzenia na tą sprawę całą. Kai, któremu w koniec końców on wraca po Gerdę. Arfida, która cały czas próbuje Kajowi powiedzieć o tym, że nie powinien zostawiać Gerdy. I w końcu, jak wiecie, jej się to udaje. No i na końcu jeszcze Orm. Tak, nasz Orm, któremu poświęcono tyle czasu ekranowego, ile trzeba. Który Teraz stał się po raz kolejny kimś, kto wie o sekretach trolli znacznie więcej niż nasi bohaterowie i może im pomóc, chociaż też jest pokazane, że Ormowi rozrosła się rodzina i tak naprawdę teraz ma też dużo większe zmartwienia niż tylko przygody związane z Królową Śniegu. Na koniec wielkie poświęcenie Gerdy, tyle mogę wam powiedzieć w tej sprawie, które sprawi, że oboje z Kajem zaczną patrzeć na świat inaczej. Ale tylko tyle mogę wam powiedzieć i dopiero przy następnej recenzji wypowiem się na ten temat więcej. Nawiązania do Królowej Śniegu to jest to, że Orm dawno temu służył Królowej. Sama Królowa, która została bardzo dobrze odwzorowana, włączając w to też jej znacznie większą koronę, która myślę nadaje Królowej Śniegu większego jej charyzmy wobec niej i demon ognia, który jest o wiele bardziej przerażający, że on straszy bardziej nawet niż Królowa Śniegu. Królestwo Trolli, które rozrosło się tak bardzo, że teraz właściwie możemy o kimś po prostu usłyszeć, że jest wiele postaci z charakterem. Te postacie poboczne też mają głębię swoją, którą mają, które mają tego. No i piraci, jak widzieliście, byli na zwiastunie. Oni pojawiają się bardzo mało i wbrew pozorom widać ich tylko w jednej scenie. Generalnie piraci są doskonale pokazany był ich czas ekranowy. Myślę, że pokazane było ich tyle, ile trzeba. Klimat jest bardzo ładnie zrobiony na taką typowo apokaliptyczną rzecz, że ponieważ uwolnili demony jeziora Gao, no to że taki klimat, takiej apokalipsy, że coś się dzieje, że dzieje się coś niedobrego i że cały czas jest jeszcze nadzieja na uratowanie tego, tylko trzeba dowiedzieć się jak. I widz się dowie jak, ale najlepsze jest to, że jemu się nie zdradza to, że tak, a no tak, ja już wiem, ale Gerda nie może wiedzieć, no bo ścisk fabularny. Nie, to jest tak, że widz dowiaduje się tego wtedy, kiedy trzeba. Trolle niektóre, które ufają Gerdzie nad życie, niektóre, które nie ufają jej w ogóle.
Już na przykład ten szaman. To naprawdę jest dobrze zrobione i wszystko jest idealnie postawione. Mógłby być ten film nieco dłuższy, bo widać, że czasu było trochę mniej niż zakładano, ale myślę, że akcja doskonale to rekompensowała nam i dużo uczuć można było dać względem bohaterów, którym poświęcono wystarczająco dużo czasu ekranowego. No może mogliby, żeby piraci trochę pomagali tam naszym bohaterom, ale to już jest kwestia mojej interpretacji całego filmu. Mogli dać więcej też Alfidy i sytuacji z Kajem, że ta decyzja Kaja nie jest taka momentalna, że Gerda nagle jest dla niego z powrotem najważniejsza na świecie i także Kaj rozmawia z Alfidą i Alfida powoli trafia do niego, że Gerda jednak coś więcej znaczy mu dla niego i że powinien wrócić tak naprawdę do Gerdy z powrotem i ją przeprosić. No ale to już jest kwestia mojej interpretacji. I ja wam w tym momencie bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że kiedy obejrzycie Królową Śniegu 3 Ogień i Lód, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Ja wam bardzo dziękuję. Cóż, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych filmach. Ja wam dziękuję. Na razie, trzymajcie się, cześć. Słuchajmy się w to dalej.
Kto o ciebie dba, Kaj? Spójrz prawdzie w oczy, beze mnie jesteś bezradny!
Nie potrzebuję żadnej niańki! Niepotrzebna mi siostra!
Nie powiedziałbyś tego przy mamie i tacie!
Ale ich nie ma!
Kino Świat przedstawia.
Musimy odnaleźć kamień życzeń.
A cóż to jest?
To legendarny kamień trolli. Jeśli go odnajdziemy i wypowiemy życzenie, on je spełni. Drogi kamieniu, spraw, by nasi rodzice wrócili.
Niestety czasami wszystkie plany biorą w łeb.
Królowa Śniegu? Co ja narobiłam?
Bohaterowie najfajniejszej baśni Andersena powracają.
Duchy Królowej Śniegu oraz Króla Ognia wydostały się z magicznego kamienia przeze mnie!
Ale chlapa!
Tym razem, aby uratować świat przed niebezpieczeństwem
Gerda! Mamo, tato, jesteście tu? Kaj, Alfida, Orm, ratujcie się!
Nie opuścimy Gerdy. Przyjaciele walczą do końca.
A tak!
i odzyskać rodzinę,
Gerda, a gdzie Kaj?
Przepadł bez śladu.
Gerda musi wezwać na pomoc wszystkich przyjaciół.
Pomóż mi! Muszę uratować rodzinę!
No dobra, mówisz i masz!
Coś się wymyśli! Musimy poprosić o pomoc piratów, inaczej będziemy mieli prześlizgane!
Ale czy to wystarczy, by pokonać królową?
Królowa jest silniejsza niż ostatnio! Planuje podbić lodową krainę i rozdzielić nas z rodzicami!
Królowa Śniegu 3. Ogień i lód.
Gdzie jest Gerda?
Trenuję na mieście jakieś czary-mary.
W kinach.